To teraz chyba najtrudniejszy temat na dzisiejsze czasy.
Czyli?
Świat online kontra prawdziwe życie. Media społecznościowe. Dla wielu młodych tam się toczy, no, duża część ich życia.
I tu jest chyba jedno z największych niebezpieczeństw dzisiaj. Ta iluzja.
Że lajki to wartość?
Tak, że liczba lajków, followersów to jest miara wartości człowieka. Że wirtualne znajomości zastąpią te prawdziwe.
Łatwo się w tym zatracić, szukać potwierdzenia na zewnątrz, w tym cyfrowym świecie.
Który często pokazuje taki wykrzywiany obraz rzeczywistości.
No właśnie.
Myślę, że kluczowe jest uświadomienie, że prawdziwe poczucie wartości buduje się w środku i w realnych interakcjach.
Te rozmowy, wspólne przeżycia.
Wsparcie w trudnych chwilach, tego nie zastąpią żadne emotki, prawda?
Absolutnie. Dbanie o te prawdziwe więzi to podstawa zdrowia psychicznego.
Fundamentalne.